25-letni zawodnik ze Szczyrku. W tym sezonie ani razu jeszcze nie udało mu się awansować do 30 w serii kwalifikacyjnej, jak mówiłem, 93,5 metra. Ostatni, który awansował do 50 w sobotnim konkursie, ta sztuka mu się nie udała, no ale zdecydowanie musi skoczyć dużo, dużo dalej niż to było w kwalifikacjach, aby mieć nadzieję na awans do 30. Skok jednak Stefana Huli, podobnie jak wcześniejsze jego występy w sezonie, słabiutki. 95 metrów to jest odległość, która nie daje nadziei na pierwsze w tym sezonie punkty Pucharu Świata. Zdecydowanie zły ten sezon naszego reprezentanta. W sezonie punkty zajął 20. miejsce. W serii kwalifikacyjnej skoczył 109,5 metra. Teraz, mam nadzieję, będzie w okolicach punktu konstrukcyjnego. Krzysztof Miętus. Bliżej niż przed momentem Andreas Stjernen. Nieco ponad 110 metrów, ale niespełna 115, 113,5 metra. Za wiatr odjęte 4,2 punktu. W sumie będzie tych punktów jednak odjętych miał dużo więcej. No ale odległość 113,5 metra to jest drugi dystans tej pierwszej serii i powinno być drugie miejsce dla reprezentanta Polski. Takie wczorajszy nieudany konkurs 20-letniego zawodnika z Zakopanego. No ale dzisiaj podczas kwalifikacji bardzo dobry rezultat, 121,5 metra. No teraz chyba do punktu konstrukcyjnego nie doleciał Maciej Kot, ale myślę, że awans do drugiej rundy sobie zapewni. 118 metrów, znowu niewielki wiatr podczas jego skoku, poniżej metra na sekundę. Mało za to odjętych punktów, noty sędziowskie 17, 17 i Lillehammer, gdzie raz był siódmy, a raz 11. 19. zawodnik klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Piotr Żyła, bardzo niespokojny lot. Wydaje mi się, że wyjście z progu nie było najlepsze. Lądowanie też pozostawiało wiele do życzenia. No, coś złego działo się podczas tego skoku Piotra Żyły. No ale odległość 118,5 metra. Tyle, że noty sędziowskie na pewno zbyt wysokie nie będą. No i już widzę 15, 15,5, 3 noty, 16,5 punktu, ale rzeczywiście i styl, i lądowanie słabe w wykonaniu Piotrka. Miejsce 15. To dzięki temu wyprzedził Richarda Freitaga, awansował na piąte miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Nad Niemcem ma 14 punktów w serii kwalifikacyjnej. Skoczył 130 metrów. A teraz też jest bardzo dobrze, też jest rezultat około 130-metrowy. Może mamy lidera. 131,5 metra, pierwszy powyżej 130 metrów skok. Odjęte wprawdzie 12,4 punktu, a więc wiatr pod narty ponad metr na sekundę, ale jakie noty! Dwie dziewiętnastki, 3 18,5 punktu. No i myślę, że Kamil Stoch będzie chyba liderem. Brawo! Bardzo dobry skok reprezentanta Polski, utrzymującego się w wysokiej formie.
Tak jest, 115.
Today's final round will begin at 11:13.
Za nim Jan Matura, Anders Bardal, 29 Piotr Żyła, 30 Krzysztof Miętus, a więc czterech Polaków mamy, proszę Państwa, w drugiej finałowej
Today's final round will begin at 11:13.
さあ、そ してフ ァイナルラウンド終了時点 でトップに立ったのがポーランドのカミル・ストッホ。
serii. Nie będzie w niej tylko Stefana Huli. Kamil Stoch liderem, 30 Krzysztof Miętus, 29 Piotr Żyła, 23 Maciej Kot.
115.3 ポイント。そして第2位、リチャード・フライターグ、ドイツ。
No ale najistotniejsza jest lokata Kamila Stocha, 115,3 punktu, jedyny ponad 130-metrowy skok, 131,5 metra, wynik Polaka.
112.5ポイント。そして第3 位に日本の伊 藤大輝。109ポイントですね。109 ポイント。そして第4位、ローマン・
Punktu wyprzedza Ryszarda Freitaga, trzeci Daiki to traci 3,6 punktu.
Number 1, bib number 22, Poland.
1回目113m50、81.6ポイント。
Rozpoczynamy drugą finałową serię, 11. belka startowa na starcie Krzysztof Miętus, który po pierwszej serii, w której skoczył 113,5 metra, awansował do 30.
現 在12ポイン トで50位。
No i zajmuje właśnie to 30. miejsce. Drugi konkurs, w którym w tym sezonie Polak będzie miał punkty Pucharu Świata, a ten drugi skok dużo lepszy od pierwszego. Brawo! Brawo! Zdecydowanie powyżej 125 metrów, bliżej 130 metra. Krzysztof Miętus 128 metrów, 1,5 metra na sekundę, prawie wiatr pod narty. Wysoko oceniony ten skok przez sędziów, 4 osiemnastki, 1 18,5 punktu nota Polaka. Bardzo dobry występ Krzysztofa Miętusa, brawo!
出ました。194.5
I pół punktu jest klasyfikowany na 29. miejscu. Piotr Żyła. No ale ten drugi skok jeszcze bardziej nieudany niż pierwszy, przede wszystkim jeśli chodzi o odległość. Słaba ta druga próba Piotra Żyły, 110 metrów, 110,5.
110m50。
Mniejszy wiatr,
110.5 meters.
さあ、風は
niespełna metr na sekundę. No ale będzie oczywiście z Krzysztofem Miętusem przegrywał i to bardzo, bardzo wyraźnie. Na 23.
Number 8, bib number 30, Poland.
pozycji klasyfikowany. Lepszy skok w kwalifikacjach, tam było ponad 120 metrów, przypominam.
1回目118.80
A może się poprawi w tej drugiej rundzie. W pierwszej serii niezbyt mocny wiatr, 0,8 metra na sekundę. Teraz dobra prędkość na progu, ale odległość słaba. Niestety nieudany drugi skok Macieja Kota. Czyżby znowu jakiś kłopot z wiatrem? No tak, tego wiatru prawie nie było.
107 meters.
Tylko 3,4 punktu odjęte, co oznacza, że nie pomagał Polakowi wiatr. 107 metrów. Kamil Stoch zajął 13.
Poland.
miejsce, ale to jest historia. To było 5 lat temu. Teraz walka o drugie w tym sezonie zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata. Kamil Stoch w powietrzu, gdzie będzie lądował? No ląduje około 130 metra. Czy to wystarczy do tego, aby zwyciężyć? Zobaczymy za chwilę.
137 metrów Daiki Ito, a on taka sama odległość jak w pierwszej rundzie, 131,5 metra. Odjętych prawie 10 punktów. No i wydaje mi się, że z Daiki Ito może jednak przegrać Kamil Stoch. 1,8 punktu za każdy metr. On ląduje jednak bliżej od Daiki Ito i przegrywa Kamil Stoch. A więc dwa wygrane konkursy, jeden po drugim przez reprezentanta Japonii.
Consecutive win.
Krzysztof Miętus na 20. pozycji, no a potem 28 Maciej Kot i 30 Piotr Żyła. Kamil Stoch pozostanie na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej Pucharu.